Szanowni Państwo, dzisiaj chciałem powiedzieć o bardzo ciekawym temacie, a mianowicie o Japonii w trakcie drugiej wojny światowej i sytuacji Polaków oraz innych narodów, które znalazły się pod władaniem cesarstwa. Tutaj mogę polecić ciekawe książki. Historia stosunków polsko-japońskich, tom pierwszy, która traktuje właśnie o tym okresie. Lata tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Druga książka, którą mogę polecić, polecić to jest Andrzej Giza, Polacy z Mandżurii. Historia polskiej kolonii w Harbinie. Mianowicie Japończycy pierwszy raz nawiązali kontakty z Polakami w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Wtedy do Królestwa Polskiego przybył generał Fukushima Yasumasa. Odbył on podróż konną po całej Europie. Zatrzymał się w Królestwie Polskim, czyli w zaborze rosyjskim, gdzie obserwował życie społeczne, ale także stosunek Polaków wobec zaborcy rosyjskiego. Potem przez Syberię wrócił do Japonii i to jest ważne, gdyż Japonia już wtedy szykowała się do konfrontacji wpierw z Chinami cesarskimi, potem z Rosją Mikołaja drugiego. I temu też służyła ta podróż, a mianowicie, żeby wybadać nastroje polskiej ludności, czy można byłoby Polaków wykorzystać do działań agenturalnych, chociażby na tyłach Cesarstwa Rosyjskiego. W tysiąc dziewięćset czwartym roku wybuchła wojna rosyjsko-japońska i wtedy też japoński wywiad się uaktywnił. Do Japonii udał się Józef Piłsudski i Roman Dmowski. Japończykom chodziło o wykorzystanie Polaków do dywersji na kolei transsyberyjskiej, ale zrezygnowano z tego pomysłu, gdyż Tokio uznało, iż jest to, byłaby to bardzo nieczysta zagrywka. Natomiast jeśli chodzi o Józefa Piłsudskiego, to on tak gdyby został już w życiu agenturalnym, gdyż w trakcie pierwszej wojny światowej pracował dla wywiadu austro-węgierskiego. Od razu trzeba powiedzieć, że obaj panowie, i Piłsudski, i Dmowski, nie znosili się, rywalizowali o kobietę. Za Piłsudskim jako osobą osobiście nie przepadam, gdyż no nie, nie ukrywajmy, że był to człowiek, który jednak z prawnego punktu widzenia był terrorystą. Wywołał prowokację na Placu Grzybowskim w Warszawie w tysiąc dziewięćset piątym roku, kiedy to jego ludzie strzelali do żandarmów i kozaków rosyjskich zza pleców kobiet i dzieci. Także nie jest to postać chwalebna dla mnie przynajmniej. Wiadomo, potem był zamach majowy, potem jeszcze wcześniej był ucieczka z pola bitwy w trakcie Bitwy Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, prawda? Także Także więc Polacy byli obecni w Harbinie, w Mandżurii, w północnych Chinach. Przede wszystkim należy to powiedzieć o Stanisławie, o Stanisławie Kierbedziu, który kierował budową kolei wschodniochińskiej. Współpracował z nim Adam Szydłowski, który zakładał miasto Harbin. Koordynatorem ich działań był Ludwik Czajkowski. W Harbinie jest dużo pozostałości po Polakach. Kościół Świętego Stanisława, który prowadził ksiądz Władysław Ostrowski, wielki patriota, prowadził schronisko dla bezdomnych dzieci. Towarzystwo Dobroczynności Świętego Wincentego też działało w Harbinie. Stowarzyszenie Gospoda Polska, Gimnazjum imienia Henryka Sienkiewicza. Wychodziły polskie gazety, chociażby na przykład Daleki Wschód. Tu też trzeba powiedzieć o postaci Władysława Kowalskiego, polskiego milionera z Harbinu, posiadał kombinat drzewny. Były też Związek Młodzieży Polskiej, Związek Automobilistów, Koło Miłośników Sceny Polskiej. I tutaj zbliżamy się powoli do lat trzydziestych. W trzydziestym pierwszym roku armia japońska najechała na Mandżurię, otworzyła marionetkowe państwo Mandżukuo. Flagę Mandżukuo widzicie tutaj tą małą. Zresztą mogę powiedzieć, już posiadam obywatelstwo Mandżukuo, przyznane mi przez rząd Mandżukuo na uchodźstwie. Mogę pokazać nawet, jak wygląda w środku. To jest najnowsza edycja, paszport dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I w trzydziestym ósmym roku rząd R P uznał, co ciekawe, Mandżukuo. I była to ciekawa sytuacja, gdyż Polska uznawała i Mandżukuo, które było formalnie, tak, z punktu widzenia prawa międzynarodowego zaokupowanym terytorium Chin, ale jednocześnie uznawała też rząd Chiang Kai-sheka. Czyli Polska uznawała zarówno Mandżukuo, jak i rząd nacjonalistyczny. Bardzo ciekawa sytuacja. I w trzydziestym ósmym roku doszło w Tokio do spotkania pomiędzy ambasadorem R P a ambasadorem Mandżukuo i zostały wtedy oficjalnie już nawiązane kontakty. A to warto powiedzieć, iż apogeum to był rok tysiąc dziewięćset czterdziesty, kiedy to ambasador Romer spotkał się z samym cesarzem Mandżukuo Henrym Puyi w Tokio. I co ciekawe, Japończycy starali się, ażeby polski ambasador nie natknął się na ambasadora trzeciej Rzeszy, który również brał udział w tym spotkaniu, ale obaj panowie natknęli się na siebie w sali, gdzie przebywał cesarz, cesarz Mandżukuo.
Jakie było stosunek Japończyków do Polaków już w trakcie wojny? A mianowicie Trzecia Rzesza wpływała na, próbowała wpłynąć na Tokio, żeby ukrócić działalność polskiej ambasady w Japonii, ale nie udało się to. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku po ataku na Pearl Harbor Japończycy grzecznie poprosili ambasadę polską, ażeby zakończyła działalność. Oczywiście dali, z dużym, dali duże wyprzedzenie czasowe, a i tak Polacy mogli w Cesarstwie Japońskim pozostać, tak samo jak mogli pozostać na terenie Mandżukuo. I tutaj trzeba powiedzieć, iż wywiad już, już w trakcie wojny, już wtedy, kiedy Polska wypowiedziała oficjalne wojnę Japonii, to pomimo to wywiady polskie i japońskie współpracowały ze sobą. I tutaj trzeba powiedzieć o polskim szpiegu Michale Rybikowskim, który działał przy japońskim atasze wojskowym w Sztokholmie, która była państwem neutralnym. Był przy nim również Feliks Brzechwiński, Brekswiński. Działał też Alfons Jakubowiec przy atasze Mandżukuo w Berlinie, a także w Rzymie jezuita ksiądz Włodzimierz Leduchowski. Kontaktował się z pierwszym sekretarzem ambasady Japonii. Panowie posiadali paszporty Mandżukuo i Japonii, przez co mogli działać na terytoriach państw osi, a nawet w samym Berlinie. Byli nietykalni, gdyż byli obywatelami państwa sojuszniczego dla Niemiec. I tutaj można powiedzieć o czterech ofiarach śmiertelnych, czterech Polakach, którzy zginęli z rąk armii japońskiej. Mianowicie trzech Polaków zostało zamordowanych w polskiej placówce w Harbinie w tysiąc czterysta czterdziestym pierwszym roku, najprawdopodobniej przez japońską żandarmerię Kempitai. Do dzisiaj do końca nie wiadomo, dlaczego tak się stało. A także jeden Polak, jeden obywatel polski został najprawdopodobniej stracony w, w, w słynnym ośrodku bro, prac nad bronią biologiczną siedemset trzydzieści jeden w Mandżukuo. To było kierowane, to był ośrodek kierowany przez słynnego doktora Shiroishi. A przypominam, iż Japończycy na masową skalę przeprowadzali tam eksperymenty medyczne i zabijali zarówno jeńców chińskich, jak i na przykład białych Rosjan, którzy mieszkali w Mandżurii, a także jeńców państw alianckich, czyli Amerykanów, Brytyjczyków, których tam zwozili. I to też warto powiedzieć o samych białych Rosjanach, gdyż działała w Mandżukuo rosyjska partia faszystowska. Kierował nią Konstantyn Władimirowicz Radziaski.
który uciekł z Rosji bolszewickiej już po wojnie domowej. Dużo Rosjan mieszkało w Mandżurii, nienawidzili bolszewi, aczkolwiek G P U, a później N K W D miało bardzo dużą agenturę tam. A tu też warto powiedzieć o tym, iż Japończycy rekrutowali białych Rosjan do swoich sił zbrojnych, także w japońskiej armii służyli biali Rosjanie, co jest bardzo ciekawe. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Polacy musieli w Japonii, w Mandżukuo nosić odznaczenia, które identyfikowały ich jako obywatele, jako obywateli państwa teoretycznie wrogiego, ale poza tym tam się nic nie działo, co ja uważam, że armia japońska generalnie no, była bardzo brutalna na terytoriach okupowanych, aczkolwiek też nie wszędzie. I tu muszę powiedzieć, iż generalnie Japończycy popełniali zbrodnie tam, gdzie miały miejsce, gdzie miał miejsce opór przeciwko ich rządom, czyli w Chinach i na Filipinach. I tam było najgorzej. Natomiast wszędzie indziej, czyli w Syjamie, sojuszniczej, czyli w sojuszniczej Tajlandii, w Birmie, w Indonezji, na Malajach, zbrodnie, zbrodni było mniej, znaczy terror był mniejszy, gdyż ludność tych krajów bardziej popierała armię japońską, bo nienawidziła białych kolonizatorów, prawda? Na przykład też trzeba powiedzieć, iż Tajlandia była wtedy rządzona przez dyktatora wojskowego marszałka Pibulsongrama, który był w sojuszu z państwami osi. Uważam, że bardzo dobrze zrobił posunięcie, iż zawiązał ten sojusz, gdyż ta Tajlandia tylko na tym w sumie skorzystała. Nie, była bardzo mało zniszczona w czasie wojny. W sumie to Amerykanie bombardowali Bangkok w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym, trzydziestym czwartym roku. Po raz pierwszy użyto for-, latające fortece B dwadzieścia dziewięć właśnie do ataku na Bangkok. Ciekawy był stosunek armii japońskiej do francuskiej administracji Vichy w Indochinach. Praktycznie przez całą wojnę Japończycy to tolerowali działalność francuskiej administracji. Dopiero, dopiero pod sam koniec wojny, dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przeprowadzili zamach stanu i obalili tę administrację, gdyż wiedzieli już, iż de Gaulle planuje rebelię przeciwko nim. I wtedy część Francuzów została internowana, a ci Francuzi, którzy stawiali opór, zostali zlikwidowani. Tak więc biorąc pod uwagę cały ten temat, ogarniając cały ten temat, można stwierdzić, iż Polacy byli bardzo dobrze traktowani przez Japończyków.
Samo Mandżukuo, tak, to graniczyło z, ze Związkiem Sowieckim, a także z Chinami i z księstwem Mengjingyang, które również było tworem armii japońskiej, armii kwantuńskiej. Mengjingyang było rządzone przez mongolskiego księcia Te Damgongruba, który planował wyzwolenie Mongolii zewnętrznej spod panowania radzieckiego. Do dzisiaj uchodzi w Mongolii za bohatera narodowego i planami armii japońskiej było rozbicie Chin na drobne części, na państwa, na księstwa. Japonia miała ciekawe plany wobec muzułmanów w Chinach Zachodnich, a także wobec Tybetu. I tu warto powiedzieć, iż już w tysiąc dziewięćset czwartym roku japońscy mnisi buddyjscy, którzy tak naprawdę byli agentami wywiadu, udali się do Xinjiangu, do Chin Zachodnich i już wtedy badali nastroje społeczne, czy są one antychińskie. Wiadomo, tam są, tam mieszkają Ujgurzy. Jeśli chodzi też, by, była działalność japońskiego wywiadu w Tybecie. Jeszcze, jeszcze pod koniec dziewiętnastego stulecia japońscy mnisi, którzy też byli agentami, udawali się do Lhasy. Nie mieli problemu z wjazdem do niepodległego Tybetu. Przypominam, że do Tybetu cudzoziemcy mieli generalnie zakaz wjazdu, natomiast Japończyków wpuszczano. No i jak spojrzycie Państwo na flagę niepodległego Tybetu, jest bardzo podobna do flagi Cesarstwa Japonii, tej wojennej flagi, która jest za mną. Flaga Tybetu również posiada słońce i promienie. Gdyż flagę tą stworzył japoński agent, o czym mało kto wie. Tu jeszcze warto powiedzieć o legionie hinduskim Subhasa Chandra Bose, który legion ten walczył u boku Wehrmachtu i armii japońskiej w czasie drugiej wojny światowej. Subhas Chandra Bose był hinduskim patriotą, takim samym jak Gandhi, tylko że o Gandhim się mówi, o Bose już mniej. I on w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przedostał się przez Afganistan do Związku Sowieckiego, a że obowiązywał pakt Ribbentrop-Mołotow, to Sowieci, to Stalin przerzucił go do trzeciej Rzeszy, gdzie Bose zorganizował Legion Hinduski. Hindusi byli w mundurach Wehrmachtu, aczkolwiek Sikhowie nosili mundury i mieli naszywki Azad Hind. Bose ożenił się z Austriaczką, mieli dzieci, co w sumie nie, nie podobało się narodowym socjalistom, gdyż doszło do wymieszania ras. Bose spotkał się z samym Adolfem Hitlerem, który wpadł na pomysł, żeby przerzucić go do okupowanej przez Japończyków Azji, co też miało miejsce.
Niemiecki U-boot wymienił Bosego w okolicach Madag- na, na wodach w okolicach Madagaskaru. Przerzucił go na łódź podwodną japońską, która popłynęła aż do okupowanej Malezji. Stamtąd Bosy został przewieziony do Rangunu, do Birmy i organizował wojska hinduskie walczące u boku armii japońskiej przeciwko Brytyjczykom w Birmie. To chodziło o walki Imphal-Kochima, słynną inwazję na Indię w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, która zakończyła się klęską armii japońskiej. Co się stało z samym Bosem, nie wiadomo. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, po sam koniec wojny, wsiadł na pokład samolotu i ten samolot po prostu zniknął. Nikt nigdy nie wiedział, co się z tym samolotem stało. Niektórzy, niektórzy Hindusi twierdzili, że on przeżył, że żył potem po wojnie, ukrywał się, najprawdopodobniej samolot spadł do morza, tak. Eee, tu jeszcze mogę powiedzieć eee, o samej kolonii polskiej, tak, co się było, co się działo z nią po wojnie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Stalin najechał e, na Mandżukuo, armia sowiecka e, zmiotła z powierzchni ziemi armię kwantuńską. I N K W D w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku aresztowało polskich duchownych, księdza Hermanowicza. W sześćdziesiątym szóstym roku ostatecznie kolonia polska została zlikwidowana na, na polecenie Mao Tse-tunga, który już wtedy wprowadzał rewolucję kulturalną i postanowił raz na zawsze pozbyć się wszystkich cudzoziemców po prostu z terytorium Chin. Także ostatni Polacy w sześćdziesiątym szóstym roku wyjechali z Chin do P R L. Także to wszystko. Dziękuję.